Tym razem mam dla Was ranking, który nie jest sporządzony przez żadną redakcję, media czy cokolwiek innego, jakichś influencerów, tylko taki ranking, w którym to konsumenci decydują, ponieważ są to aparaty z listy najczęściej kupowanych aparatów w zaprzyjaźnionym sklepie fotograficznym. Oczywiście pewnie domyślacie się, że chodzi o Fotoformę. I chciałbym dzisiaj Wam pokazać właśnie te modele, na które zwracają inni uwagę i przez to pewnie, że mają dobry stosunek jakości do ceny. W związku z tym może kogoś to zainteresuje, zainspiruje. Jako ciekawostkę dodam, że najczęściej kupowanym i najbardziej popularnym jest właśnie ten, który tutaj stoi sobie na biurku, o nim oczywiście na końcu. Natomiast jako też drugą ciekawostkę powiem, że na tej liście nie ma aparatów, to znaczy nie są tylko i wyłącznie takie najnowsze. Chodzi oczywiście o kupowane aparaty, które są nowe, z pierwszej ręki, ze sklep, ze sklepu, ale jak zobaczycie, są to czasem konstrukcje powiedzmy sprzed kilku sezonów. I zaczynamy. Na dziesiątym miejscu jest aparat Sony A sześć tysięcy siedemset. Jak wiecie, że to jest taki przedstawiciel linii A P S C w Sony, najbardziej wypasiony chyba z tych czterocyfrowych aparatów. Długo, długo nic się tam nie działo w tym segmencie w Sony. W zeszłym roku pokazano ten aparat jako takie połączenie hybrydowości, czyli dobry pod fotografię, jak i pod filmy. Jeżeli ktoś szuka czegoś z mniejszą matrycą, co będzie można właśnie wsadzić sobie do kieszeni, pójść na jakieś specjalne wyprawy z czymś takim malutkim, co zapewni też dobrą jakość techniczną, to oczywiście A sześć tysięcy siedemset totalnie rekomendujemy. Natomiast tak decydują też inni konsumenci, którzy się decydują na ten aparat. Na dziewiątym miejscu Nikon Z osiem i to może dla niektórych zaskoczenie, że Nikon wraca z przytupem do tej rywalizacji wśród aparatów. Ten model, który właśnie tutaj oglądamy, czyli Z osiem, no to jest oczywiście taki prawie że flagowiec. Mówię, że prawie że, chociaż jeżeli chodzi o specyfikację, to on równie dobrze mógłby pełnić tę funkcję, natomiast jest troszeczkę takim zmniejszonym aparatem w stosunku do Z dziewięć, która jest takim liderem wśród tych aparatów, natomiast jeżeli chodzi o możliwości Z osiem, no to moim zdaniem nie ustępuje wiele temu starszemu bratu. Natomiast jeżeli ciekawi Was jakość zdjęć, która jest z tego aparatu, z tej puszki, no to polecam recenzję na tym kanale, podlinkuję ją w opisie tego odcinka. Na miejscu ósmym Nikon Z pięć i jak widać, to nie jest żadna nowa konstrukcja, rok produkcji czy też rok premiery dwa tysiące dwudziesty, czyli jest już kilka lat obecny ten Nikon na rynku, ale moim zdaniem on znajduje się na tej liście, że ludzie go kupują, ponieważ ma świetną cenę, też do jakości. No i oczywiście ta pełnoklatkowa matryca dwadzieścia cztery miliony pikseli, czyli mamy taki średnia półka, jeżeli chodzi o rozdzielczość, ale to w zupełności wystarcza do wszystkiego, co tam możemy sobie wymyślić pod kątem fotografowania. Dobry autofokus, matryca może nie B S I, ale gwarantująca dosyć dobre kolory. Jeżeli fotografujemy ludzi, no to podejrzewam, że to jest taki strzał w dziesiątkę właśnie w tym budżecie. Kolejna pozycja, czyli numer siedem, to Sony Z V E dziesięć. To jest aparat o kompaktowych wymiarach, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli kolejny przykład tego, że coś jest tutaj na rynku dłużej, na co się decydują konsumenci, więc powiedziałbym tylko tyle, że jest to aparat taki bardziej dla działania wszechstronnego, czyli dla takich osób, które łączą fotografię może z takim vlogowaniem, nagrywaniem pod jakieś YouTuby i te inne potrzeby, więc taki po prostu hybrydowy sprzęcik znalazł się tutaj na tej naszej liście. Miejsce szóste to kolejny Nikon. Zobaczcie, jak Nikony są popularne, jak zwiększyła się sprzedaż tej marki. Nikon Z sześć dwa, czyli taki aparat, który, że tak powiem, powinien być markiem jedynką akurat w tej linii Z sześć. Chodziło o pewne poprawki względem tej pierwszej wersji, między innymi dwa sloty na kartę pamięci i podejrzewam, że troszeczkę poprawiony algorytm autofokusa. Oczywiście recenzja tamtego, tego aparatu jest na kanale, więc jeżeli chcecie troszeczkę więcej się o nim dowiedzieć, to Was serdecznie tam odsyłam. Moim zdaniem bardzo fajna konstrukcja. To był właśnie ten moment, w którym odrodziła się legenda Nikona, dwa tysiące dwudziesty rok. Takie trochę przejściowe problemy zostały zażegnane w tej stajni i mieliśmy już pierwszy taki pełnowartościowy aparat, który nadawał się do takiej heroicznej pracy w zawodzie na przykład fotografa ślubnego. Na miejscu piątym pierwsza propozycja Canona w tym naszym zestawieniu dzisiejszym, czyli R pięć, tak naprawdę hit sprzedażowy już od wielu lat. Pamiętacie, że on pojawił się na rynku jako takie już próba nawiązania kontaktu z Sony, żeby zrobić coś takiego, co będzie się sprawdzało w wielu dziedzinach i rzeczywiście Canonowi się to udało. Mamy w tej chwili R pięć w wersji drugiej, która jest troszeczkę taką wersją tego aparatu jeszcze bardziej nacechowaną pod wideo. Natomiast dla fotografów R pięć w zupełności wystarcza, czterdzieści pięć milionów pikseli. To jest coś, co się sprawdza w wielu dziedzinach fotografii, także jeżeli szukacie czegoś, co będzie miało korzystną cenę i dawało super jakość, przy okazji jeszcze posiadało znakomity system autofokusa, to aparat z roku dwa tysiące dwudziestego roku jest jak najbardziej tutaj dobrym wyborem i nie mylą się konsumenci, którzy go kupują na tyle, żeby on się znalazł na miejscu piątym. Miejsce czwarte to aparat Canon R osiem, czyli taka troszeczkę budżetowa bardziej propozycja dla fotografów. Pełna klatka, świetny autofokus, dobre kolory i myślę, że gdyby miał jeszcze dwa sloty na kartę pamięci, to mógłby zagrozić takim propozycjom jak linia Canonów R sześć. Natomiast tu pod kątem takiego wykorzystania w fotografii zawodowej jednak ten backup jest istotny, ta kopia zapasowa jest wskazana, kiedy fotografujemy na zlecenia, ale jak widać miejsce czwarte zajmuje sobie ten Canonik R osiem, ponieważ ta cena, którą Canon zaproponował za ten aparat, jest jak najbardziej do zaakceptowania przez wielu konsumentów, którzy kupują nowy sprzęt. Miejsce trzecie to, jak dobrze się domyślacie, kolejny Canon, czyli Canon R sześć Mark dwa. To jest taka ulepszona wersja Canona, który właśnie mnie w tej chwili kręci, czyli Canona R sześć. Natomiast ta-, z takich głównych zmian, które tam zauważyłem, testując ten aparat, który oczywiście recenzja też na, na tym kanale, to to, że mm, troszeczkę więcej pikseli, dokładnie to cztery miliony pikseli więcej, ale niby niewiele, ale ta szczegółowość jest do zaobserwowania większa podczas oglądania tych plików. Troszeczkę lepszy autofokus, bardziej celny, chociaż w R sześć pierwszej generacji też nie miało się cze-, czego czepiać grono recenzentów, ale jak wiadomo troszeczkę lepiej sobie radzi ta poprawiona wersja, czyli R sześć dwa. Mniejszy efekt mory, co też zawsze z korzyścią wpływa na te nasze pliki, które generujemy dla naszych klientów. Miejsce trzecie, no nie, to miejsce trzecie. Powiedziałem miejsce czwarte, ten Canon R sześć dwa? To chyba pomyliło mi się miejsce trzecie, jeżeli tak powiedziałem. A na drugim miejscu aparat Sony A siedem Mark cztery, czyli poprawiona wersja legendarnej trójki, która jest hitem sprzedażowym, pewnie wiecie, od wielu, wielu lat, ponieważ ta cena wyjś-, wyjściowa, która wynosiła Znacznie mniej niż powinien ten aparat przez swoje specyfikacje sprawiła, że on po prostu zdobył rynek fotograficzny dla Sony. I ta A siedem czwórka jest taką naturalną konsekwencją tego sukcesu. Jest oczywiście bardziej rozdzielcza matryca, trzydzieści trzy miliony pikseli, co ja zawsze podkreślam, że to jest taki właśnie słodki kompromis między tym, co jest za dużo, a tym, co jest za mało. Pod wiele specjalizacji fotografii nadaje się ten aparat znakomicie. Dobra inżynieria kolorów, świetny autofokus, także też ten taki obracany ekranik, który pozwala kamerować siebie samego, to jest coś, co sprawia, że A siedem czwórka to jest genialny wybór i też oczywiście cena jest do zaakceptowania, plus to, że wszystkie dogodności bagnetu N, bagnetu E, które wynikają z wielkiej dostępności różnego rodzaju szkieł, czy to Sony natywnych, czy to producentów zewnętrznych, decyduje, że to jest aparat, który na drugim miejscu najlepiej się sprzedaje, także w tym roku, a na miejscu pierwszym bezwzględnie od wielu lat A siedem trójka w wersji trzeciej, czyli to, co mam tutaj przed waszymi oczyma, a na własnym biurku. Jest to aparat, który jest, tak jak powiedziałem, legendą wśród aparatów takich może konsumenckich, ale i też profesjonalnych, które realizują wszelkiego rodzaju zlecenia ślubne, rodzinne i tak dalej, i tak dalej. Genialny autofokus, mimo tego, że ten aparat był wyprodukowany po raz pierwszy w dwa tysiące osiemnastym roku. Wykrywanie oka, dwadzieścia cztery megapiksele, czternaście bitów głębia kolorów, oczywiście przy zdjęciach seryjnych spada do dwunastu, ale komu to by to przeszkadzało, kiedy mamy aparat, który zapewnia nam genialną jakość, też dwa sloty na kartę pamięci, czyli wszystko jest, co, co potrzebuje fotograf, może ewentualnie troszeczkę inny ekranik pod kątem jakiegoś filmowania, ale sama jakość nagrań wideo jest jak najbardziej do zaakceptowania. No i oczywiście niesamowicie wiele funkcji, które możemy sobie zaprogramować w menu. Wkrótce też w Akademii Fotoformy porozmawiamy sobie o konfigurowaniu tego aparatu A siedem Mark trzy, więc jeżeli ktoś zamierza jeszcze kupić ten aparat i będzie miał jakiś problem z rozszyfrowaniem tej bestii, to wtedy zachęcam. Natomiast no, nie ukrywam, że to menu może nie jest jakieś takie do końca przejrzyste na pierwszy rzut oka. Ono jest logiczne, ale tam czasami na przykład niektóre Funkcje na przykład związane z zapisem zdjęć są w trzech różnych czy czterech nawet różnych zakładkach zamiast w jednej, więc przydaje się takie lekkie zaznajomienie z tym aparatem. Jeżeli macie jakiś ulubiony model z tych, które inni fotografowie najczęściej kupują, to proszę Was o zostawienie informacji w komentarzu. A tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali tego kanału, zachęcam, żeby to czem prędzej uczynili. Wówczas będziemy widzieli się w kolejnych odcinkach na kanale Niezłe Aparaty. Jacek Siwko, strona, którą rekomenduję, to niezłe aparaty kropka p l. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.